No naprawdę to wszystko jasne jest.
Panie.
I tutaj jakby więcej nic dodać, nic ująć. Ja myślę tak, że Donald Tusk chciał pojechać do Merza i go poprosić, czy błagać o to, żeby poszedł mu na rękę, bo w kraju wrze z tego powodu, że do tej pory Niemcy nie wypłacili nam reparacji, to znaczy po prostu nie uiścili zadośćuczynienia za to, co oni zrobili w Polsce. A to, że oni w Polsce są sprawcami 10 milionów nieszczęść w postaci zamordowania ludzi, wywłaszczenia ludzi, pozbawienia polskiej inteligencji na lata i tak dalej, i tak dalej, no to proszę Państwa, to są sprawy oczywiste, że my mamy prawo do roszczeń. Natomiast w sytuacji takiej, kiedy on chce płacić nie wiem ile, bo już raz Niemcy po 500,
Nie, nie zapłacimy. A panie pośle, nie
I nie wiem z czego jeszcze, Marek.
ale ja moment,
zapłacimy.
Jeszcze z czego.
Przepraszam, oczywiście, przepraszam.
oczywiście, że nie zapłaci pan poseł, dlatego że pan Merz udzieli kredytu pewnie panu Tuskowi na wypłacenie roszczeń wobec poszkodowanych w czasie II wojny światowej.
Bo nie ma z czego. Ale na szczęście pan radny uspokaja, że w przyszłym roku będzie tych uprawnionych już tylko 50 tysięcy, bo w tym roku już jest
Tak, czym dłużej,
To było w tej
60.
tym lepiej dla nich.
To 10
wcześniejszej
Tak, tak.
tysięcy po prostu
wypowiedzi.
Natomiast, ale to, proszę państwa, to nie chodzi o tą grupkę ludzi, którzy zostali, bo to było 30 parę milionów ludzi poszkodowanych.
wypadnie z systemu.
To jest tak, że my żeśmy się wychowali w czasach szarego socjalizmu z powodu II wojny światowej. I to spowodowali Niemcy. Ja straciłem, no nie mogę powiedzieć, żebym stracił, tylko inaczej żyłem, jak młodzież niemiecka, która przegrała wojnę. Wtedy, kiedy oni sobie robili zawody, kto jeździ szybszym kabrioletem, my żeśmy oszczędzali na to, żeby pierwszy magnetofon kupić sobie ZK-120 i tak dalej, i tak dalej. Ja nie marudzę. Ja twierdzę tylko, że mogłem lepiej żyć, gdyby nie barbarzyńcy niemieccy. I bezczelnością jest dzisiaj, że, bo to, wiecie co, to w ogóle reparacje, to trochę Tuskowi przyznaje rację, to jest sprawa honoru Niemiec. A że Niemcy honoru nie mają, to my nie mamy co liczyć na swobodne wypłacenie tego z własnej, nieprzymuszonej woli. Jak to powiedział Die Welt, jeden z dziennikarzy, gdybyśmy Polakom mieli zapłacić reparacje, Niemcy musiałyby ogłosić upadłość. Proszę Państwa, no naprawdę bardzo mnie to martwi, naprawdę bardzo się zmartwiłem. I szczerze mówiąc, te wszystkie oświadczenia, te bezczelne oświadczenia tego ambasadora niemieckiego w Polsce, te bezczelne oświadczenia tych możnowładców niemieckich powodują, że moje myśli kierują się na taką oto tezę, że Niemcy od II wojny światowej się w ogóle nie zmienili. To nie są nasi przyjaciele. I warto o tym głośno mówić po to, żeby komuś do łba nie przyszło, powiedzieć, tam mamy przyjaciół. Przyjaciele to by przeprosili, naprawili szkodę i powiedzieli, wybaczcie nam Polacy. A wrogowie robią tak, jak dzisiaj robią Niemcy.
Doktor Woch.
<clears throat> Odnosząc się do wypowiedzi pana Tuska, to dotyczyło kwestii dla żyjących osób W liczbie 50 tysięcy i on tam wcześniej nawiązał, że jeszcze jak rozmawiał z poprzednikiem kanclerza Merza, to było 60 osób, tysięcy żyło osób. Natomiast i to był taki kontekst, że jak Niemcy tego nie załatwią, czyli zadośćuczynienie dla żyjących ofiar prześladowań, czy no to wypłaci to z naszego budżetu. Ale użył słowa pan premier Tusk, że rozważy w przyszłym roku.
Ale rozważę w przyszłym roku, tak.
Rozważy! Proszę państwa, on nie zacznie pracować, on nie zacznie wypłacać, tylko będzie rozważał i zobaczymy, co będzie. Natomiast jeżeli chodzi o to, co powiedział pan Merz,
Wypłaty być może zostaną ogłoszone na rok 2027. Wtedy jest szansa, że tych uprawnionych do wypłat będzie już tylko 40 albo i 30 tysięcy. No a będzie to też taka ładna zagrywka już kampanijna.
ale drugim wątkiem, proszę państwa, i bardzo istotnym również jest kwestia zadośćuczynienia. To, co pan Tusk powiedział w tej drugiej wypowiedzi, że członkom rodziny, krewnym, z jakiego tytułu ma się coś należeć. To kwestia reparacji, jeżeli chodzi o dobra majątkowe, ale tak naprawdę chodzi o zadośćuczynienie rodzinom. I proszę państwa, to nie jest tak do końca, bo pan Merz dzisiaj powiedział, że on sprawę zamknął, bo w latach 50. Ubiegłego wieku komuniści załatwili podobno problem, że nam się nic nie należy, ale mamy, proszę państwa, odszkodowania dla rodzin gdańskich pocztowców. I mamy już wyjątek prawny, i to nie polskie sądy orzekły, tylko sądy w Niemczech, że rodziny, 50 rodzin krewnych rozstrzelanych w 1939 roku pocztowców dostało zadośćuczynienia, szanowni państwo. Czyli mamy kazus prawny, nie polityczne oceny, że nam się należy, bo to wiadomo, że nam się należą zadośćuczynienia i reparacje za to, co tutaj robili Niemcy i wymordowali nam kilka milionów naszych rodaków, ale kwestia jest sądowa i byli tacy, to ja się dowiedziałem od profesora prawa karnego, który mnie uczył na doktoracie i on mi to pokazał, kilka artykułów też napisaliśmy na ten temat, że od strony prawnej mi wykładał, że była możliwość podważenia, proszę państwa, wtedy aresztowanych tych pocztowców, których nie zabili. Oni osądzili i osądzili, uwaga, niezgodnie nawet wtedy z prawem niemieckim, ówcześnie obowiązującym. I na tej bazie nasi prokuratorzy takim udowadniali w latach 90., że popełnili nie tylko przestępstwo zamordowania, ale przestępstwo nawet prawne, że nie dopełnili swoich przepisów prawa, bo przypomnijmy sobie, że oni mordowali zgodnie z przepisami prawa. To a propos tych dyskusji.
Ale tutaj
I teraz jest kwestia, ja już kończę. I proszę państwa, kwestia jest tego typu.
Marek nie skończy.
Rodziny pocztowców dostały, mamy kazus, to przenieśmy to na wszystkich obywateli, każdy, kto stracił swojego członka czy rodziny i decydujmy dalej, co mają Niemcy z tym robić.
będzie trudno. Będzie trudno, bo to był...
Ale to musi być polski rząd. Czy będzie trudno, czy nie trudno? Nikt nie powiedział, że będzie łatwo, bo jeżeli po 80 latach od Zakończenia wojny. Pan premier się cieszy, a jest w polityce 50 lat i on się cieszy, że kilkadziesiąt rękopisów, między innymi naszych królów, w tym Jagiełło, odzyskujemy, no to ja bym szybciej się ruszał, bo faktycznie ja mogę tego faktu nie dożyć, a jeszcze chciałbym jeszcze pożyć.
Ja chciałbym tylko powiedzieć, że to byli mieszkańcy wolnego miasta Gdańsk.
Ale wcześniej się niewiele działo.
To jest ta różnica, że generalna gubernia to jest co innego jak Reich.
Chociaż teraz coś się dzieje.
Nie ma znaczenia, bo ja kładę nacisk na to, że złamane zostały nawet nichniejsze przepisy Ligi Narodów. Ja to, Marku, wszystko wiem, kodeks karny ówczesny, ja to wszystko wiem, tylko jest kwestia tego typu, że mi chodzi o to,
Wobec własnych obywateli. Wobec własnych obywateli. Marek, ale daj coś powiedzieć. No.
<laughs> Nie, nie, nie.
że nasi obywatele, czyli nasi prokuratorzy dochodzili słusznie tych praw dla naszych obywateli.
Ale możesz się wyłączyć na chwilę? Okej, dobrze.
Właśnie, dla naszych.
No to właśnie rzecz w tym, że Najwyższy Sąd w Polsce orzekł, że można używać nazwy polskie obozy koncentracyjne. To dokładnie przedwczoraj.
Ale to mieszasz, to nie mówimy o tym, teraz mówimy o trybie procesowym.
Ale i ty chcesz teraz, żebyśmy my do Niemców szli?
Ale zaraz, to jest...
Teraz mówimy o trybie
Panowie, tylko się nie
Sekunda, ale...
procesowym, że obywatele polscy, bo
pokłóćcie, no.
Panowie, panie doktorze, panie pośle, troszkę
rodziny byli obywatelami polskimi, co dostali.
Marek Jakubiak.
mniej
No, ja chcę powiedzieć tylko o takiej rzeczy, że mamy możliwości szczypania Niemców. To szczypania dlatego, że ta wojna powinna, ale mówię z punktu widzenia ekonomicznego.
No i dobrze, że to robimy, no.
Mamy takie fabryki, które mają ciągłość swojej produkcji od II Rzeczypospolitej. Taką fabryką jest Radomska Wytwórnia Broni. I proszę Państwa, Niemcy w czasie wojny w tejże fabryce wyprodukowali 385 tysięcy wisów. I nie zapłacili do polskich wisów.
polskich wisów.
Do tej pory za to nie zapłacili. Ja nie rozumiem, dlaczego ta fabryka nie może wystawić faktury z odsetkami za 100 lat. Dlaczego? Dlaczego nie?
Można podjechać do obozu Gross-Rosen i zobaczyć pamiątki, po których bunkrach tam stoją, co w tych bunkrach było robione, a właściwie dla których koncernów niemieckich.
Więc no, kostkę brukową z Gross-Rosen wykładano praktycznie cały Berlin, więc to były tereny niemieckie wtedy. Natomiast ja chcę powiedzieć, że proszę Państwa, te tematy nie mogą być tak po prostu zamykane. Yad Vashem. Ja nie wiem. Ja mam wątpliwości jako opozycja, czy zbieg okoliczności wyroku sądu apelacyjnego akurat z ogłoszeniem Yad Vashem nie jest tożsamy.
To było sprostowanie.
Czy przypadkiem sąd nie poszedł na rękę Yad Vashem? Bo oni powiedzieli wyraźnie, że Polska była pierwszym krajem, w którym założono opaski, a tutaj jest polski obóz koncentracyjny i sąd mówi, o, można tak mówić.
Nie można tak mówić.
Prawda? Więc ja powiadam tak. Jeżeli ty mówisz, że historia Polski,
Nie można tak mówić.
dla innych nie jest tak ważna jak dla nas, to jest oczywista prawda.
Dostają szczątkowe informacje. Tak.
Nikt nie mówi o tym, że Słowacy sprzedali po 500 euro każdego swojego Żyda Niemcom do Oświęcimia. I zapłacili łapanki na ulicach i na stadionie Paryża Sąsiedzi swoich sąsiadów zaprowadzali na 70 tysięcy ludzi na stadion w Paryżu.
Francuzi robili podobnie.
I o tym się nie mówi. O tym, że Polska nie miała SS, Waffen-SS, że nie kolaborowała z Niemcami w ani jednym przypadku. O tym się po prostu nie mówi. Bo po co?
Marku, ale na tym polega polityka historyczna, żebyśmy to mówili.
Bo po co? Ja uważam, że za reparacje Austriacy powinni tak samo być odpowiedzialni jak Niemcy. Dlatego, że Austriacy byli częścią integralną Wehrmachtu. Wszyscy komendanci, praktycznie wszyscy, najgorszych obozów koncentracyjnych byli Austriakami, proszę państwa.
No szef NSDAP i główny, począwszy był Austriakiem.
No. Od Hitlera począwszy. Więc wyślizgali się przepięknie z tej historii. Po prostu się wyśmigali.
Doktor Woch?
Dwa terminy, restytucje, reparacje.
Adolf Hitler był Austriakiem, nie był Niemcem.
To, szanowni państwo, jedno to jest kwestia zadośćuczynienia i finansowa, a druga oddania tego, co nam pociągami wywożono.
Premier Piotr...
Ja
Tylko
No, tak pan poseł
oczekiwałbym...
To jest pana
jedno,
Pietrykowski powiedział na początku.
redaktora interpretacja.
panie redaktorze, jedno zdanie, bardzo ważne.
Nie, ja troszeczkę się uśmiałem, bo pan Marek dopiero pierwszą teczkę otworzył, a ma trzy.
Czy ja nie mam żadnej.
Ale dedykowaną na dzisiejszy program jedną, spokojnie.
Ja bym chciał zwrócić na jedną rzecz uwagę. Proszę państwa, jeżeli chodzi o reparacje, to Donald Tusk nie ma kompetencji żadnych, tak samo jak i Bierut nie miał żadnych kompetencji do zrzekania się jakichkolwiek odszkodowań
Ja też.
Nikt się nie zrzeka.
społecznych. Dlatego, że tutaj musi być referendum zrobione. Referendum narodu polskiego, czy my zrzekamy się własnych praw, czy nie zrzekamy się własnych praw.
Tak? Tak powinno być?
Koniec, kropka. I tutaj ani Tusk nie ma do tego nic do powiedzenia, tak samo jak i
Ani tak powinno być?
Można?
Bierut. Natomiast ja zbadałem sprawę tego dokumentu żółtego, o którym mówiłem, że widziałem na własne oczy tą kartkę z pieczątką i podpis nieczytelny.
To zaraz skończy, bo powie, że przerywał.
I proszę państwa, tego dokumentu nie ma zarejestrowanego nigdzie. Nawet w naszych urzędach. Jest taka, nie tradycja, tylko obowiązek, że międzynarodowe, ratyfikowane dokumenty rejestruje się w ONZ-cie. Czy ten dokument tam jest? Ano go nie ma. Dlatego też mówimy o świstku papieru, a nie o żadnym zrzeczeniu się miliardów i milionów odszkodowań wobec poszkodowanych Polaków przez bandytów niemieckich.
No i infrastruktury całego kraju, proszę państwa.
No to jest oczywiste.
A powinno być
Można?
Olga Semeniuk-Patkowska, ale o
referendum, panie Marku?
Poczekaj,
Powinno być...
czym?
ale ja też...
Nie, bo bardzo ciekawe, pan poseł chce wiedzieć, czy powinno być referendum.
Norbert, ja...
Powinien rząd się wziąć za robotę i niepotrzebne by było referendum.
O no
Natomiast
Ja mówię o zrzekaniu się.
nie, no.
na
O no to jak?
Ja mówię
koniec dnia...
Olga
o zrzekaniu się albo
Nie.
Semeniuk-Patkowska.
nie.
No to referendum powinno być czy nie?
Nie, ale to tym bardziej, no nie, jakie może mieć
Bo
No to zrzec się.
prawo rząd trzeciej RP do zrzekania się tego, co mu się należy w imieniu swoich obywateli?
ale tu pan Marek mówi, że nie powinno.
To rząd ma reprezentować obywateli.
Tak, ja o tym mówię.
No to jakie ma prawo do zrzekania?
O tym mówię. No to przecież nie słuchałeś, co mówiłem?
Można?
Nie, ja słuchałem, tylko nie wiem, po co jest
Marek.
No właśnie rzecz w tym, że
referendum, żeby się nie zrzekał.
Panowie.
ono byłoby potrzebne, żeby ktoś mógł powiedzieć, że może się zrzec reparacji.
Czekaj, spokojnie.
Już poprzedni rząd dobrze zrobił, wysłał wyliczenia na 6 bilionów, proszę państwa.
Ale ty nie prowadź programu, Norbert. Dobrze.
Zanim będziemy kontynuować kręcenie filmu, wesprzyj nas subskrybując kanał i zostawiając lajka. Dzięki temu nie przegapisz najlepszych wywiadów i zawsze będziesz na bieżąco z najważniejszymi wiadomościami.